Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojej kopalnianej serii w grze Farming Simulator 22. W poprzednim odcinku zrobiłem poradnik i zapomniałem o jednej ważnej rzeczy, dzisiaj sobie to uzupełnimy. Dlaczego? Dlatego, że węgiel tutaj występuje w dwóch postaciach, natomiast ma dokładnie taką samą ikonkę i na tym się złapałem. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. My wydobywamy węgiel, czyli nazwa coal, natomiast do huty, do Steel Factory musimy dostarczyć coke coal. To są dwa różne produkty, natomiast mają taką samą ikonkę, albo wręcz identyczną, bardzo podobną i niestety tutaj się złapałem. Ale wiem, jak to obejść, wiem, czego nam brakuje. Brakuje nam jednej fabryki i muszę ją teraz szybciutko sobie tutaj postawić. W jaki sposób? Popatrzcie, produkcja. I teraz musimy sobie znaleźć tutaj coś, co nazywa się Coking Factory. To jest taka fabryka, tylko teraz muszę wymyślić jeszcze, gdzie by ją tutaj postawić. Zastanawiam się, może tu. Tam podejrzewam, bo tu jeszcze, żeby się dało jakoś tak przejechać w razie czego. No powiedzmy, że... No powiedzmy, że tu. Powiedzmy, że ja sobie ją tutaj postawię. No i to jest fabryka, już wam teraz ją pokażę. Popatrzcie, Coking Factory. Jest to fabryka, która z węgla będzie nam tworzyć coke coal. No, ikonka jest dokładnie taka sama. Ja się tym sugerowałem, po prostu nie zauważyłem tego w pierwszej chwili, ale oczywiście rozwiązanie powinno być bardzo, bardzo proste, czyli jedna dodatkowa fabryka powinna rozwiązać nasze problemy. No w gruncie rzeczy coke coal, ja to tłumaczę na koks, więc dlaczego by nie? No ale dobra, i skoro tak, to musimy sobie tutaj teraz wyładować, no nawet dość blisko mi się udało to ustawić. Okej, oj, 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 dobra, niech się to w takim razie wyładowuje. Szybciutko. No i zobaczcie, tutaj produkcję automatycznie włączamy, no i zobaczcie, no teoretycznie będzie się nam tworzył coke coal, no i ten tar, czyli ten odpad taki, popiół, już się nawet zaczął tworzyć, także fajnie. To, co najważniejsze, to fakt, że możemy tutaj oczywiście ustawić automatycznie nie przechowywanie, tylko możemy ustawić sobie tutaj jedną bardzo ważną rzecz, czyli, moi drodzy, dystrybucję. Jeżeli będzie dystrybucja, to automatycznie powinno nam to trafiać tutaj do naszej fabryki, także odpada problem transportu. No i w gruncie rzeczy teraz chyba <laughs> rozwiązałem problem. Oczywiście poczekamy sobie chwilkę teraz, zobaczymy, czy faktycznie to działa. W międzyczasie przywiozę tutaj jeszcze jedną taki transport. Podejrzewam, że kolejne odcinki tak. Tutaj wychodzi na to, że będziemy mogli sobie co odbierać? Chyba. No zaraz się okaże. Jest to budynek, który postawiłem dosłownie przed chwilą, zresztą sami to widzieliście. Także jedziemy teraz do naszej kopalni. No i co? Coking Factory. Zobaczymy. Naprawdę jestem bardzo ciekawy. Jak widzę tutaj 200 tysięcy.
Czyli chyba tego węgla również możemy przetworzyć maksymalnie 500 tysięcy naraz. Przynajmniej takie odnoszę tutaj wrażenie. No ale skoro możemy przetworzyć go 500 tysięcy litrów, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebym teraz wydobył sobie jeszcze a 200-300 tysięcy obojętnie, z 5 takich fajnych możemy sobie załadować. No i zobaczycie, jak to się będzie prezentować. Oczywiście, gdybym ten Coke Factory postawił gdzieś blisko, no nawet tutaj na polu, albo spróbował go postawić gdzieś tam bliżej miejsca wydobycia, to na pewno byłbym w stanie zaoszczędzić sporo czasu na transporcie. Jak pewnie wiecie też, transport różnych towarów zajmuje sporo czasu, dlatego że odległości są ogromne. No i nie jest to takie hop siup. Spróbuję sobie, wiecie co, zawrócić, będzie prościej. Kurde, no naprawdę, to złoże węgla wygląda kozacko, bardzo mi się to podoba. Jeszcze sobie wykopiemy teraz parę razy. Dla tych, którzy nie widzieli poprzednich odcinków, to wam pokażę szybciutko, jak się to prezentuje. O, piękne Komatsu WA900, naprawdę fajna maszynka do takich rzeczy. Co prawda są na pewno mody, chociażby FS Miner robi takie mody, które są jeszcze, jeszcze bardziej realne w kontekście takiej pracy, na przykład w kopalni, w takich rzeczach, więc jeżeli byście chcieli, to już wam podpowiadam, gdzie możecie sobie znaleźć, kto się tym troszkę, troszkę szerzej zajmuje. Także naprawdę dużo, dużo tutaj możemy sobie różnych modów jeszcze innych wgrać, które będą typowymi, powiedzmy, maszynami wydobywczymi, no bo to jest jednak ogromna ładowarka, ale no nie jest to taka typowa maszyna górnicza, która jest używana też w wielu innych miejscach. No dobra, zobaczmy w takim razie, jak się to prezentuje. Widzę, że na razie nic nie jest dystrybuowane. Ciekawe, jak to będzie się tutaj odbywać. No bo w gruncie rzeczy jest to towar dość sypki. No ale zaraz się przekonamy. Spróbuję załadować sobie, wiecie co, tak przynajmniej do tych 300 tysięcy może? Okej, 16, 27. No i już widzę, że naprawdę wygląda to fajnie, bo możemy się w ten grunt tam daleko wkopać i wykopać sobie w gruncie rzeczy taki, tak, wykopać w gruncie rzeczy, wykopać w gruncie taki tunel, powiem wam, naprawdę fajnie to wygląda. Aczkolwiek powoli się zastanawiam, czy jednak pasy transmisyjne nie byłyby tutaj po prostu bardziej wydajnym rozwiązaniem. Oczywiście jeszcze bardziej wydajnym rozwiązaniem byłaby gra na multiplayerze. Może kiedyś, może kiedyś ta seria się tego doczeka, czas pokaże. A na razie wydobycie leci. Zobaczcie, zobaczcie, kurde, ekolodzy nie mogą grać w tą serię, naprawdę. Jak ktoś jest w jakimś Greenpeace'ie albo czymś takim, to chyba by dostał zawału, jakby sobie tutaj takie coś robił. Na szczęście to jest tylko farming. Dobra, spróbujmy trochę jeszcze tu ugrzebać. Wydaje mi się, że ta łyżka po prostu troszeczkę jest za duża i no mimo wszystko 27 tysięcy litrów naraz to jest fajna sprawa, ale nie wiem, czy nie lepiej byłoby tutaj po prostu zwykły pas transmisyjny.
Nie wiem, może kiedyś zrobię sobie eksperyment, ale oczywiście ta ładowarka pozwala tutaj zrobić bardzo, bardzo dużo i w bardzo krótkim czasie. No dobrze, 7000 litrów, tutaj się coś porobiło, bardzo jestem ciekawy, jak to dalej będzie wyglądać. No i jeszcze sobie w takim razie załaduję może ze 2-3 razy, no i pojedziemy z tym jeszcze raz. No bo wiecie, to też nie sztuka załadować tyle, żeby nam się to teraz przepakowało tam. Zaraz zobaczymy. Damy radę naładować tutaj? Pięknie, idealnie, idealnie. Popatrzcie, od razu 27 tysięcy litrów załadowane. Teraz poszło szybko, teraz poszło szybko. No, gdybym dał radę za każdym razem tak pracować, no to jednak pas transmisyjny by się schował. Ale no wiecie, jak to jest. Sami wiecie, jak to jest. To wcale nie jest takie proste, żeby ogarnąć za każdym razem taką ładowarkę. W każdym razie, teraz już wreszcie będziemy mogli sobie wyprodukować ten specyficzny rodzaj węgla, powiedzmy koks. No i za pomocą coke, coal będziemy mogli opalić tak naprawdę tym węglem w hucie, no i stworzyć ją do po prostu stali, wykorzystać ten węgiel do stali. Węgiel też jest oczywiście składnikiem stali, więc idealnie tutaj się to wszystko zgra. Dobra, wyładowujemy. No i pięknie, jeszcze wiecie co, jedną sobie załaduję, no i pojadę to odwieźć i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dlatego, że poprzednio ja wam mówiłem, że chyba ta funkcja automatycznego transportu nie do końca dobrze działa. No i faktycznie jest z nią jakiś taki problem, dlatego że nie chciała ona załapać. Dopiero po którymś razie udało mi się ogarnąć w taki sposób, że transport w mojej kopalni złota odbywał się automatycznie pomiędzy poszczególnymi etapami produkcji. No a tutaj nie wiem, czy to jest problem z tą mapą, czy to jest problem ogólnie ze skryptami farminga, nie wiem. Czas pokaże. 161, 162 tysiące litrów, także pojadę sobie to jeszcze szybciutko zawieźć tym razem. No i zobaczymy, czy nam się to będzie automatycznie transportować. Wiecie co, ja sobie po prostu przyspieszę troszkę skalę czasu na chwilkę. Zobaczymy, 11 tysięcy litrów tutaj jest oznaczone jako dystrybucja. No, 15 tysięcy litrów, przynajmniej tyle, że ten przelicznik z węgla do tego coal nie jest taki zły, no bo to z 4000 litrów zrobi się 2,5 tysiąca, no więc nie jest to może jakiś wybitnie korzystny przelicznik pod tym względem, że jednak trzeba się troszkę namęczyć, żeby wykopać ten węgiel, żeby potem go przewieźć. Bardzo jestem ciekawy, ile ja będę w stanie zarobić na tej tutaj stali czy rurach. Ale jak widzicie, nie jest to dystrybuowane w tym momencie, nie jest. Także wydaje mi się, że będę musiał zrobić to samodzielnie. Takie odnoszę wrażenie, że będę musiał samodzielnie przewieźć z jednego miejsca w drugie. Zaraz to sprawdzimy zresztą. No ale 16:27. Dobra, teraz tutaj sobie wyładuję.
Niech się moja koksownia... Okej, o, troszkę przestrzeliłem hamowanie. Dobra, dorzucimy tutaj trochę węgla. No, jak widzicie, sypie się, sypie się grubo. Dobra, zmniejszymy sobie skalę czasu teraz. No i co? 53 tysiące litrów, 53 600. Dobra, chyba ja to przewiozę manualnie, no bo co innego tutaj mi pozostało. Zastanawiam się teraz, jak do węgla wykorzystać na przykład... Kurde, tutaj to by się przydało wykorzystać albo jakieś lepsze wozidło, albo faktycznie skorzystam sobie z pasów transmisyjnych, żeby to po prostu zrobić wygodniej. Zastanawiam się, jak do tego podejść, natomiast kopanie koparką jest fajne, ale kurde, zajmuje strasznie dużo czasu. Ja bym to jakoś zoptymalizował. Zobaczymy. Natomiast teraz spróbuję sobie tutaj podjechać. Mam nadzieję, że się uda bez problemu. No i faktycznie, chociaż ja tutaj załadowałem coś innego, bo tar, czyli ten taki odpad powiedzmy. Tego nie chciałem tutaj. Dobra, to może sobie to wyładuję. Ta czynność nie może zostać wykonana w tym miejscu. Nie to chciałem pozyskać, widzicie? Ciekawe. Nie mogę tutaj tego wyładować. Dobra, no to wyładuję to w takim razie tutaj. Ta czynność nie może być wykorzystana w tym miejscu. No i wykonana w tym miejscu. No jak nie może być? Przecież to jest mój teren. Halo. Przecież to jest mój teren, kurde bele. Może tu? No co jest? Przecież to jest mój teren. Ja chciałem tu wysypać tego syfu trochę. Ale numer. I co ja mam z tym zrobić teraz? Przecież ja nie chcę tego sprzedawać. Może zawiozę sobie tutaj na pociąg? Chociaż, też ciekawa sprawa. Żeby mi to w jakimś magazynie siedziało, to już będzie spoko. Ale numer. Co ja mam z tym zrobić teraz? Teoretycznie mógłbym oczywiście przywrócić sobie ten pojazd na farmę, ale tego się znowu nie spodziewałem, bo gdzie ja muszę tutaj chyba się to powinno wysypywać. Tutaj, tutaj, tutaj. O! Tamto mi zniknęło, zobaczcie, tamto mi zniknęło, a teraz pojawił się ten węgiel, no i co prawda tutaj wygląda to co najmniej troszkę śmiesznie, bo wysypuje się to jakby tak z powietrza. Transport automatyczny widzę, że nie do końca działa, no ale to nic, no pozyskałem sobie w takim razie z tego menu tutaj, znaczy z tej mojej fabryki, no i w takim razie teraz mogę to zawieźć do huty, a coke coal już jest tutaj przyjmowany, widzicie? Aczkolwiek ja to muszę wrzucić chyba tutaj, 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 tutaj musimy tu przejechać. 56 tysięcy, jedynie 11% zapełnienia tego mojego ogromnego wozidła, fajna sprawa. No i patrzcie, teraz jest, rozpocznij wyładunek, więc wreszcie udało się dostarczyć tutaj coke coal. Ale widzę, że faktycznie tutaj będzie 50 tysięcy, ciekawe.
Dużo, dużo tutaj będzie można sobie zapakować. 54 tysiące mamy coke coal. No i cóż, wszystko fajnie, tylko trzeba ogarnąć w jakiś lepszy sposób na wydobycie tego węgla, żeby przywieźć tutaj te 500 tysięcy litrów. No i żeby to 500 tysięcy litrów, wiecie co, przetworzyć. Także myślę, że jeszcze do tematu węgla za jakiś czas sobie wrócimy, na pewno. Teraz w kolejnych odcinkach zajmiemy się jeszcze innymi rzeczami, czyli jak zauważyliście, mam tutaj 50 tysięcy litrów tego węgla, które już jest w mojej hucie. I teraz musimy zdobyć zarówno iron, czyli żelazo, jak i również limestone, czyli teraz będę się musiał zająć tymi właśnie dwoma rzeczami. A do tego wykorzystamy sobie najprawdopodobniej pociąg, nie wiem czy konkretnie ten, ale wykorzystamy sobie również tę oto koparkę. Także już niedługo w kolejnych odcinkach zaliczymy wielki powrót tej oto koparki. Także na razie trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!